Witamy słoneczka!
Dzień dobry!
Hej, hej, zobaczcie, z czym do Was dzisiaj przychodzimy, z jakimi pięknymi zdrapuniami.
Miks zdrapek za pięć dyszek, ale w tym jest dyszka moja.
Tak.
To znaczy tak, ja tą zdrapkę, tą krzyżówkę kupiłam dla mężusia do kawy, no ale pozwolił mi zdrapać. <laughs> Jest pewniak. <laughs> Bo wybierałam bonusa z myślą o Łukaszku moim kochanym.
A był Boeing.
No.
I kochani, jeszcze mamy, Miśka mówi pięć literek, więc zobaczymy, czy coś do tego bonusika dorzucimy.
I jest bonus. Pięć liter.
Ale bonusika zostawimy na koniec. Mamy tu jeszcze ekstra linię, bajeczną kasę, Cash Royal, dziesięć razy kasa oraz żabka szczęścia.
Żabka z żabki.
Tak, te zdrapunie akurat oprócz pewniaka, bo pewniak od pana Jacka, to jest od pani Kasi. No to zobaczmy, co u pani Kasi słychać na mieście.
No, zobaczymy.
Przybliżamy i sprawdzimy. Żabka szczęścia, sprawdzimy, jak ta się tutaj miewa. O, z trzynastką wylosowałem. Dobra. Co w niej? A w niej mamy jedenastkę,
Chcesz drugi?
dwunastkę. Nie no, trzeba je rozwiesz, rozgrzać.
No to rozgrzej je, tak.
Zobacz, lustro mam tutaj.
No i bardzo dobrze. To może wpadnie jedną z dwóch.
<laughs> Ładnie się zaczyna. Ładnie się zaczyna, a u nas dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzynastka i dziewiątka. No proszę, w jednej linii nawet moja data. Hmm.
Mhm.
A tu niżej trzydzieści jeden, piętnaście nie mamy. Ósemki też nie szukam.
To twoja siódemeczka.
Siódemunia i jedynka.
I pusto.
No szkoda, szkoda, ale to dopiero początek. Q, R i U.
Dawaj do pustaczków. To proszę tutaj.
To co? dziesięć razy kasa. No marzy mi się, wiecie co? Tych symboli jeszcze u nas nie widać było. Kto go pierwszy wydrapie?
No nie. Ja czy mężuś?
Właśnie. No to co? dziesięć razy kasa i jakie tu będą wygrywały liczby? No wysoko mierzymy oczywiście. czterdzieści dwa,
Mhm.
dziewiętnaście, trzydzieści oraz trzydzieści cztery. Misia tu robi porządek na, na stoliku.
Tak. Miejsce ci robię.
Dobra.
Na wygrane zdrapki.
A mamy dwadzieścia trzy, jedyneczka, szczęśliwa trzynastka, trzydzieści sześć i dwadzieścia jeden.
A kolejny rządek. Zaczynamy. dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, siedemnastka, dwadzieścia sześć i patrz, nasze dni. <laughs> Jeden obok drugiego. No tutaj u mnie A G S, trzy, kon-, trzy kontrolne.
Różne. Może nasza ulubiona Cash Royal da ci szczęście.
Tak, nasza królewska Royal. Kochani, tu jeszcze dwa symbole, monetki oraz diamencik. Zdrapunia z numerem czternastym. No to zobaczmy, co tu.
Co te korony kryją?
Tak, co tu pod koronami? trzydzieści trzy, dziewiętnastka, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt sześć.
Mhm.
A w naszych tutaj, ło, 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 już teraz wiemy, gdzie jesteśmy.
Mhm. <laughs>
dwadzieścia sześć. No trochę nie trafili z tym nadrukiem. osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć i dwunastka. A niżej czterdzieści cztery.
Tak czuję, że ta dziewiętnastka ci wpadnie, wiesz? Nie wiem czemu.
No, życz, życz, misiu, kto wie, kto wie. Mamy trzydzieści trzy.
O, pięknie!
Pięknie, trzydzieści trzy nam wpada. czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy, trzynastka, oj blisko, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt cztery.
Blisko.
I ostatni rządek.
Mhm. Blisko.
Blisko, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt siedem. No przeskoczyłem teraz. trzydzieści dziewięć i co będzie ta dziewiętnastka? dwadzieścia cztery, kochani, ale mamy wygraną.
Ale mamy trzydzieści trzy.
Wygraną. Tu nam się ładnie pokryło i sprawdzamy.
No i jest dyszka, pięknie, no.
Dyszka!
Namnożenie będzie, co?
Super F. Kontrolna pierwsza, druga znaleziona i jest wygrana.
No, to tam na bok da.
To ja daję tutaj.
Tak, tutaj pustaki, tam wygrane.
No, dawno u nas nie było. Bajeczna świąteczna <laughs> kasa <laughs> z dwunastką i poszukamy jeszcze symboli worka oraz takiego kuferka pięknego. Zobaczymy, co w tej, co tutaj się kryje. Będziemy szukali. Oj, myślałem, że czternastki, a to czwórka. Czwóreczka. piętnaście, trzydzieści osiem. Tu mamy dziewiętnastkę. Kto wie, może tutaj.
No może tu?
I trzydzieści pięć. No dobra, teraz tylko trafić dobrze. No mamy siedemnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, dziewięć, I trzydzieści sześć.
Blisko, zobacz. Mhm.
Bliziutko. Drugi rządek. Ojej, a patrz, osiemnaście jak blisko. dwadzieścia jeden, jedenaście, trzydzieści dwa i ósemeczka. Trochę posprzątamy tutaj.
Mhm.
Jedziemy do trzeciego rządka. A w nim czternastka. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, trójeczka i, i dwadzieścia cztery.
Ale jeszcze masz szansę.
I jest szansa, jest szansa, bo czwarty rządek teraz.
Masz.
Sprawdźmy. pięć, trzydzieści trzy, trzynastka, trzydzieści siedem i... Ja nie mogę, tak blisko, kochani.
Blisko wszędzie.
Byliśmy tej wygranej. C M H, ale tutaj zdrapunia, tak jest, puściutka.
Tu, do pustaków, tu.
No to weźmiemy sobie teraz, chyba troszkę oddalę, weźmiemy sobie całą ekstralinię, przydrapiemy z numerem dwudziestym pierwszym. No i szukamy tych naszych wygrywających linii, kochani. A symbole od lewej zaczynają klapki i parasolka. Dobra, i już parasolkę widzę od razu w pierwszej linii.
No widzisz, jak fajnie.
Mamy też klapeczki. Pięknie. No, zaczyna się bardzo przyjemnie.
Dobrze.
Tak jest. I klapeczki na czerwonym. No to co dalej? Piłka i baloniki. I jedziemy. W poszukiwaniu. Piłka już się pokazała.
Mhm. I oj, masz tu drugą właśnie.
Oj. Coś, coś, coś. Tu dopiero. A baloniki nam chyba, chyba odleciały.
Ale balonów nie było.
A dalej. Czapka i popcorn.
Czapki były.
Czapeczki były.
Mhm.
A gdzie te czapeczki? Tu dopiero w pomarańczowej.
No właśnie, ale są, wiesz.
Kolejna jest tu. I
Popcornu nie było.
popcornu zabrakło. No dobra. Motylek i rowerek. Zobacz.
Widzę.
Jaki piękny duecik.
Jedziemy w poszukiwaniu re- reszty. Tu mamy motyl. Jest rower. O.
Widzisz? Tylko podkowa i
O. I może być bardzo ładnie.
motyl, rower.
Wszystko.
Wszystko.
Motyl, rower, a kolejnymi moneta i okulary. Moneta, moneta, okulary. Okulary chyba kojarzę. Tu są na pomarańczowym.
Mhm.
Oj, oj, oj.
Tylko i wyłącznie.
Tylko i wyłącznie, ale okulary jedne były. Dalej jest gwiazda i cytryna.
Zobacz. Jak ta podkowa wpadnie, no to już druga linia by była.
Gwiazda. Mieliśmy taką ładną zdrapkę z dziesięcioma liniami.
Ale to przesunęłam.
To chyba, to chyba, ale, ale Justynka kiedyś u nas miała.
Mati drapał, nasz synek.
Kiedyś, kiedyś, dawne czasy.
Naprawdę? A, ja to już nie pamiętam.
Gwiazda, cytryna. No misia, ty mnie pilnuj, bo o, bo ja od tego gadania zaraz się, wiesz co, zakręcę.
No to drap. Właśnie.
Cytrynka. Cytrynki, gwiazdunie. Tu. Tu.
Wszystko. Chyba.
<laughs> Chyba nic nie pominąłem.
Łódź serce.
E, łódź, serduszko.
Było jedno i drugie.
No to fajnie. Łódeczka jest. Tu serduszko. O.
Mhm.
Tu mamy serce. Kolejne. Pięknie.
No ładnie.
A dalej kości i korona. Oj, kości tutaj było. Kości było dużo. Ale widać też koronkę.
Mhm. Tu na dole dopiero fioletowy.
O. I jeszcze ten dół.
I jeszcze.
Okej. No, chodźcie tu, chodźcie tu okruszki, chodźcie.
Ale żeś pobrudził tutaj wszystko. <clears throat>
A dalej kluczyk, lody.
Były lody. Kluczyk to nie.
No też kojarzyłem te lodziki tu.
Ale kluczyka to... Mm-mm. Kluczyk i lody.
I to wszystko.
Wszystko.
Dobra.
Arbuz ptak. Arbuz, arbuz.
Był arbuz na pewno.
Jest tu. Arbuzik tu na, na tym takim ala fioletowo-różowym. Tu jeszcze. No ptaka szkoda, że nie widać. A dalej biedronka kwiatek. I lecimy. Biedroneczka już tu się ładnie drapie.
I kwiatek na samym dole. I to by było na tyle.
Chociaż po jednym. Chociaż po jednym. Ale coraz bliżej tych linii zobaczymy, bo to już koniec drapuni się zbliża. Fotel tęcza. Fotele były. O, tu nawet w jednym dubleciku ładnie. Fotel. Fotel tęcza.
Mhm.
Tu mamy fotelik, fotelik. O. No i co?
Dwa ostatnie.
Dwa ostatnie. Wiatrak, księżyc. No o ile wiatraki tu były,
Księżyca nie kojarzę.
to księżyca chyba nie spotkamy. Wiatrak, wiatrak. Wiatrak, wiatrak. Ale widać, że linie poblokowane.
No. Chyba tak.
Chyba z tej zabawy to tylko te drapanko w tej krzyżówce.
No ale tyle, co podrapałeś, to twoje. Jeszcze masz pewniaka.
Elf! Znalazłem elfa.
Dawaj tego elfa do pustaka. No i proszę.
Czekaj, ja tu najpierw odkurzę.
Od.
Z trapeczką przejedziemy, bo mamy tutaj sporo tego bałaganku. I kochani, wspomniany pewniaczek, też numer dwadzieścia jeden. Misi utworzyło się w bonusiku słowo Boeing. A czy nam coś się tutaj dorzuci więcej do tego Boeinga?
Pięć liter to dużo zostało.
To lecimy po dwie i na koniec zostawiamy ostatnią.
Mhm. <gasps> Mm.
A J. A J.
Będziesz miał co drapać.
I o to chodzi, misiaki, tak? A J. Hmm, tu mamy A. A.
Wszystko.
A. Pięknie. W bonusiku już nic nie szukamy.
<laughs> Bo mamy.
Jak nigdy. A. Pięknie.
Ja patrzę, czy czegoś nie pominęłam przy okazji.
Okej, okej, można sprawdzać, tak, jak masz chwilkę. A ja kontroluję tutaj, czy nic nie pomijam. A J.
Dobra, wszystko chyba.
Wszystko. No to zapraszamy tutaj, gdzie mnożnik.
No, tu masz roboty.
A. A. A.
Tu od razu z J było ładnie. Mhm. O, jeszcze tutaj. Piękniusio.
Mhm.
I chyba...
Poczekaj.
Co, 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 co?
Na dole E niezdrapane i, i słowo mamy.
O, o, ano faktycznie, zobacz, nawet nie, wy, nie wyłapałem.
Mhm. Ja wyłapałam, dobra. To mamy jedno.
Mhm.
Chyba.
<laughs> Będziemy, będziemy szukać.
Zobaczymy po kontrolnych. No, dwie kolejne.
Miśka zna kontrolny, więc ja się cieszę.
C M.
C M, proszę. No wiecie, czego ja się obawiałem.
V X. <laughs>
<laughs> C. Tu mamy M.
Na dole drugi.
Na dole. Pięknie mit wpadł. C M, C M.
Wszystko.
Wszystko. No to niebieściutka. M, M, M. O, tutaj te R może wejść.
No, C M i masz wyraz. C, tak, to słowo.
I to jest pierwsze.
Słowo pierwsze.
Mhm.
Mm, patrzę, czy czegoś nie pominąłeś, ale chyba nie.
No ja nie. <laughs>
Dobra, tu mamy dwa, tu jedno, dobra, a tutaj jedno nie ma.
Kociak. O. C M na razie. M. C. No i co?
No i chyba.
I co na końcu?
No zobaczymy.
Sprawdźmy.
S.
S.
O.
Ciekawie. Co będzie z S? S, S tutaj.
W, R, D, nie było, K. Mm-mm. Dobra, to tutaj kończymy na dwóch.
Na dwóch. Dobra, wjeżdżamy do niebieskiej.
Tutaj teraz S.
Osa.
I to będzie drugie.
To jest drugi. Osa, rosa. <laughs> Szkoda R, bo zobaczcie, jakby to pięknie się zrobiło od razu.
Mhm. I chyba wszystko.
Na krzyżaku, czyli też dwa.
Dwa.
No i tutaj. Szukamy literek S. Jest raz, dwa i to wszystko.
Czyli tylko bonus.
Czyli tylko albo aż.
No, ale sobie podrapałeś, co? Troszkę.
Tak, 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 tak. A zobaczmy ten mnożnik tutaj, jaki był.
Raz, raz.
Razy jeden, tak jest. A w bonusiku przybliżam.
No chwila prawdy teraz będzie.
Minimum wiemy, jakie jest.
No minimum wiemy.
Ale my chcemy, wiadomo, dużo.
Dużo. My chcemy dużo.
Dużo na pewniaczki do, do kawusi.
Możemy chcieć dużo? Możemy. Tak.
No to jedziemy.
<laughs>
No to mamy dużo.
Razy raz.
<laughs> Razy raz.
<laughs> Kochani, takie to były oto zdrapunie.
<clears throat> Kontrolne sprawdź.
My się cieszymy z tego, co wpada, bo nie jest...
B.
Tak jest.
Tak, B.
Potwierdzone. Trzy razy B. Misiaki.
<clears throat> Dwie dyszki.
Dyszka. Dyszka od misi. Dyszka tu od pani Kasi.
No to mamy dwie dyszki na mnożenie.
Tak jest. Na kolejne odcineczki. Fajnie, że nie było pustaczkowo. No dzięki tej kawusi, miś, miśki. Ale ja wam coś powiem.
Co?
Miśka ma jeszcze jednego fajnego pewniaka.
Oj, dobra. No ma.
A, ale to na kolejnym odcineczku.
A ma.
No to buziaki.
<laughs> No to pa.
Pa, pa!